Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym materiale na tym kanale. I dzisiaj sobie otworzymy saszetki Lego Super Mario seria czwarta. Zapraszam Was do oglądania. A więc dziś taki odcinek bez intra, to są moje prezenty walentynkowe. Oprócz tego jeszcze dostałem stare wydanie gazetki z Lego City z budowlańcem, którego przegląd za niedługo się pojawi, w Biedronce kupiłem. I jakieś tam słodyczki oraz największy i najlepszy, czyli wielki zestaw majestatyczny tygrysa, który naprawdę bardzo chciałem posiadać w swojej kolekcji. Ale nie dziś tym się zajmujemy, tylko saszetkami, a więc numerki katalogowe tych saszetek to jest siedem jeden cztery zero dwa i są od sześciu lat. A więc przejdźmy sobie do pierwszej saszetki. Um, Okej. Tylko muszę, o, mam nożyczki i postaram się na początku tylko instrukcję wyłożyć. Kupiłem go w sklepie we Wrocławiu Lubię Klocki, do którego Was z chęcią polecam zajrzeć. To jest, mamy tak ogólnie też dziesięć minifigurek do kolekcjonowania. Gdzie to jest ta ulotka? No, no mamy. Okej. Dobra. Musimy jakoś. Okej, mamy. Ojej. Tylko żeby nie sprawdzić, co to jest. Okej. Sobie tak zrobię. O nie. Okej, muszę. Na razie jeszcze tak całkowicie nie wiem, co to jest. A więc teraz minifigurki, które bardzo chciałbym mieć. Bardzo chciałbym mieć pana Lodzika. Najbardziej chyba pingwinka. Też bardzo bym chciał mieć tego dinozaurka, który też jest według mnie bardzo ciekawą postacią. Te, te trzy to są jakby moje topki. Mógłbym nawet zrobić tego Gumbę, myszkę z rezydencji Luigi'ego i tego ninja skarbonkę. No, a reszta mógłbym mieć, ale tak jakby nie nalegam, żeby je wszystkie zdobyć. A więc teraz sobie zobaczmy. Jej, jest fart. Jest lodowy ludzik. Mega się cieszę z tego powodu, bo to jest mój chyba trzeci, tak, trzeci ulubiony. Dobra, to ja się teraz biorę szybko za składanie. Będę też robił sobie teraz takie urywki, jak teraz na przykład. Mm, okej. Okej, bierzemy to, to i przyczepiamy teraz o to.
No i teraz sobie przyczepiamy to i to. No i dobra, teraz sobie to przyczepimy. Tak. Okej. Teraz taki elemencik. Ja z Mario głównie to raczej będę, będą się pojawiały głównie takie bardziej saszetki. Tak no, swobodnie będzie. No, tak po, powoli będziemy z tym Mario. Mm, bo Mario, jeśli chodzi o tą serię, to tak wszystkich minifigurek, jak mówiłem, nie muszę mieć. Nie nalegam, ale bardzo bym chciał mieć oczywiście te, wiecie jakie. No te pingwinka, dinozaura i tego lodowego, którego już mam. Dobra, już powoli kończymy tą minifigurkę loda. Loda. Nie wiem, czy to jest wreszcie kostka jakaś lodu. Co to jest? Wystarczy dać buźkę. I ten potworek, kostka lodu. Już zrobiony, teraz wystarczy. Ten elemencik przyczepiamy. Podejrzewam, że to będzie także szybki opening według mnie. No tak, robię to na szybko. Jak widzicie, robię też urywki takie małe. Żeby on nie był taki mega, mega krótki. No i zostały nam o takie zapasowe elementy. Nawet spoko, mało. No i teraz wam pokażę gotową postać. Tak się prezentuje. Na kamerze pewnie możecie widzieć inne kolory niż ja. Widzę, bo to jest mega takie jasne. A wy możecie trochę bardziej ciemne widzieć, bo nie jest takie jeszcze dobre światło. Tu ma taką jakby skapryśnioną minkę. Tu ma taką podstawkę, lód, śnieg, woda zamrożona. Tu mamy tu, gdzie Mario może sobie na tym skakać. Jest cała niebieska i taka buźka. Buźka mi się najbardziej podoba i podstawka też jest fajna, ale ogólnie sama postać jest ciekawa. A więc jeśli miałbym ją ocenić, to od skali jeden do dziesięciu, dziesięć na dziesięć, bo mi się ona mega podoba. Dalej, druga saszetka. Lecimy. Może będzie dinozaurek. Jak dobrze wymacałem, to będzie dinozaurek. O, fajnie nawet. Jest gumba. Spoczko. Nie jest źle.
Jak my macałem, to myślałem nawet trochę, że to będzie dinozaur, ale Goomba też. To jest chyba taki bardziej wersja kogo Goomby? Dżunglowa. Jakby to, to ja się będę mógł mylić z tymi nazwami, bo ja tak jakby muszę powiedzieć, że nigdy nie grałem w Super Mario. Ale dobra, mam instrukcję, ja się biorę teraz szybko za składanie. I oczywiście widzimy się po cięciu. No jakby co to ja daję tak znać, że już prawie kończę. Mm, tylko muszę to tak jakby przyczepić. Dobra. No i minifigurka Goomby złożona. Teraz tylko wystarczy szybko tak złożyć płytkę. Teraz sobie przy was jeszcze szybko przyczepię ten klocek. No i przy okazji, jak już składam, to mm, chciałbym wam bardzo podziękować tak bardzo za pięćdziesiąt subskrypcji. To był mój cel i teraz raczej mój kolejny cel to siedemdziesiąt pięć subskrypcji, a później sto. Ale jak na razie siedemdziesiąt pięć subskrypcji to jest mój teraz taki, można to uznać, większy cel. No i są moi jedni z ulubionych. Nie chodzi o to, czy to jest taki mój ulubieniec, ale jak mówiłem, to też bym go nawet bardzo, to, to chciałbym go nawet mieć. Dobra, teraz się przyjrzyjmy. Ma taką jakby złe, złoszczoną minkę. Ma tu takie na podstawce kwiatuszki i takie roślinności. Stoi na takim cegle i ma jakiś taki kapelusik, włosy. Nie wiem co to. Ale na bardzo fajną minifigurkę. I teraz sobie dołóżmy lodową. Ale to było na tyle z tego takiego trochę długiego odcinka, więc ja się z wami żegnam. Cześć!